W zakładce Jutro będę chciał zrobić jako jedną ją z pierwszych, żeby pokazać, rzucić światło na cały kanał tak naprawdę. Ale będzie na pewno odcinek o najpiękniejszej teorii spiskowej, jaką byłem w stanie wymyślić. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Będą też na pewno materiały na temat sporu kulogłowych i płaskoziemców, kontra płaskoziemcy. No bo stwierdziłem, że jak już się obrażamy, no to i jedni, i drudzy zasługują na pejoratywne określenie. BRICS kontra SWIFT. Tutaj wracamy do poważniejszych rzeczy z powrotem, czyli do tektonicznych zmian na horyzoncie w skali makroekonomicznej, geopolitycznej nawet niż ekonomicznej. Tak, tutaj będzie dużo analiz, dużo treści na ten temat. Czy powrót króla ma sens? Tu będzie ciekawa analiza. Mam ją już przygotowaną całkiem, całkiem nieźle. Będziemy się zastanawiać, czy system państwowy oparty o monarchię parlamentarną ma dalej sens w tych czasach. Spiritus Movens, nie, potencjalni następcy partiokracji. To będzie pochodna tego powrotu króla tak naprawdę, tego wcześniejszego tematu, ponieważ zrobimy sobie analizę wszystkich możliwych wariantów, które mogą nas spotkać w przyszłości, wariantów, że tak powiem, systemu władzy, dogmatów władzy, bo na tym polu na pewno zajdą duże zmiany. Może i szybciej nawet niż nam się wydaje. Nie każde złoto się świeci. To już wcześniej wspominałem, to będzie na temat wartości i jej przyszłości. Powrót humanistów też już opowiadałem, więc przechodzimy dalej. Cyfra kontra woda. To tak naprawdę będzie jeden z artykułów w dziale te sztuczne litery, czyli A.I., ponieważ tutaj będziemy sięgać do biologii aż, do cząsteczek i błon komórkowych, żeby to zestawić ze sobą.
Czym jest numizmatyka cyfrowa? To będzie bardzo ciekawy temat, który też będzie bardzo mocną flagą, bardzo mocnym <clears throat> działem w zakładce Jutro.